Dzień dobry. Dzisiaj rzecz będzie o przesympatycznej kukułce, która przyjechała do mnie z dużym problemem. Problem polegał na tym, że zepsuty był, uszkodzony był mechanizm odpowiedzialny za sterowanie karuzelą, którą również ta kukułka posiada. Oprócz kukującej kukułki ma również karuzelę z tańczącymi czterema parami przy wybijaniu pełnej godziny. Także zapraszam na krótką relację.
W tym miejscu brakuje kołka, koła zapadowego. Cały element jest złożony z dwóch części. Musiałem je obie roznitować i wytoczyć nowy nit oraz nowy kołek.
Tutaj widać zamontowany już wstępnie element mechanizmu, którym, który, w którym pokazywałem wymianę, wymianę nita oraz kołka zapadowego. Zaraz wezmę jakiś wskaźnik może. Ok. To jest ten kołek zapadowy, a pod spodem jest nit, który, który spina tą dźwignię z dźwignią hamującą wiatrak. O, to jest, to jest ten, ten nit. No i tak widać, jak, jak karuzela działa. Leczki się obracają. I chodzi o to, żeby kołek, który dorobiłem, zapadowy, w odpowiednim momencie wskoczył koło zapadowe i zakończyła się melodia. Mechanizm jest podnoszony, yy, unoszony, czyli od, yy, odpalany, jak zwykle przez, za pośrednictwem mechanizmu chodu w odpowiednim momencie, w odpowiednim momencie, czyli o pełnej godzinie. O, ta czarna dźwignia, tutaj proszę zwrócić uwagę, ona się sobie podnosi, podtrzymuje wiatrak, żeby było lżej wypiąć kołek z mechanizmu, z koła zapadowego, a ta dźwignia, to jest równoległa, równoległa jedna, równoległa do tej poniżej, unosi mechanizm i wypina go z kołka. Tak wygląda cały proces. A tutaj widać. Najpierw oczywiście wybijane są pełne godziny kukułka i potem zwalniany jest wiatrak, który, który odpala mechanizm karuzeli.
I koniec. No to tyle. Pozostaje jeszcze e, jakieś obserwacje i powinno być wszystko w porządku. Pozdrawiam.